Cześć, druga część formatowania warunkowego, serii z formatowaniem warunkowym, tym razem seria dotycząca dat. Mam tutaj produkty, mamy daty dostaw tych produktów, różne osoby w różnych momentach te daty wpisywały, one są pomieszane, różnie ułożone. I ja bym chciał wiedzieć, ile dostaw i jakiego produktu przyjdzie dzisiaj, jutro, w tym tygodniu, w tym miesiącu, ile przyszło w poprzednim miesiącu i tak dalej. Oczywiście tak jak w pierwszym filmie, gdzie robiliśmy formatowanie warunkowe na liczbach, tutaj podobnie, najpierw je po prostu wszystkie zaznaczam. Czyli zaznaczam cały ten zakres, wchodzę w narzędzia główne i formatowanie warunkowe. W tym momencie będą mnie interesowały reguły wyróżniania komórek. I tutaj przede wszystkim dwie sprawy. Między i data występująca. Jeżeli wybiorę między, wtedy mogę podać dowolny zakres dat, który chciałbym tutaj zakolorować. Zacznę od tego, wybieram między. No i powiedzmy, że chciałem pokolorować wszystkie te daty, które były czy będą w maju dwa tysiące siedemnastego roku. Także w pierwszym okienku wpisuję dwa tysiące siedemnaście myślnik zero pięć myślnik zero jeden, a w drugim dwa tysiące siedemnaście myślnik zero pięć myślnik trzydzieści jeden. I w ten sposób w tej tabelce zostaną wybrane tylko te daty z maja. Roku dwa tysiące siedemnastego oczywiście. Czyli mamy wszystkie daty majowe. Gdybym to oczywiście anuluję, gdybym natomiast chciał znaleźć wszystkie daty dzisiejsze, no to mogę zrobić to tak. Formatowanie warunkowe, reguły wyróżniania komórek i tutaj wybiorę datę występującą. Mamy tutaj na liście kilka opcji. Przede wszystkim na przykład wczoraj. I tutaj widzimy, mamy siódmego, dzisiaj aktualnie mamy ósmego lutego, dlatego właśnie te dwie daty z siódmego zostają zakolorowane. Jeżeli wybiorę dzisiaj na tej liście, no to będzie już ósmy, trzy dostawy. Jutro mamy dwie dostawy, no a w całym na przykład tym tygodniu, czyli w tym tygodniu, tych dostaw będzie tyle. Dokładnie wiemy, jaki produkt i mamy te daty konkretnie zakolorowane. Mamy tutaj kilka opcji, bardzo fajna sprawa. Raz, dwa można się tym bawić. Jeśli wybiorę na przykład w tym miesiącu, no to oczywiście tego będzie więcej. Wrócę oczywiście do tego jutro. No i tak, wybieram jutro i widzę, że jutro będę miał dwie dostawy, czyli dziewiątego jest produkt trzeci i produkt siódmy. O co tutaj chodzi w ogóle z tym okienkiem? No bo równie dobrze zamiast korzystać z tego okienka, no to ja bym mógł przecież reguły wyróżnienia komórek wybrać na przykład między i podać to samo. Podać na przykład datę dzisiejszą i datę dzisiejszą i miałbym wtedy ten przedział oczywiście, tak? Czyli od ósmego do ósmego i efekt byłby oczywiście ten sam. Gdybym wybrał na przykład równe, wtedy nie musiałbym w ogóle wpisywać żadnego przedziału, tylko po prostu jedną datę. Tutaj z automatu pojawił nam się pierwszego lipca i widzimy, ten pierwszy lipca jest zakolorowany, czyli jest to jak najbardziej poprawnie. Jaka jest różnica? Jeżeli korzystam z pozycji między albo równe, no to będę zakolorował konkretne daty, które podam. Natomiast jeżeli wybiorę datę występującą, tutaj najważniejsza sprawa jest taka, że ja nie muszę znać tych dat.
Wybieram dzisiaj i Excel sam wie, jakie daty, jaką datę mamy dzisiaj i z automatu wybiera te komórki. A druga ważniejsza sprawa jest taka, że jak ja jutro sobie otworzę komputer i tutaj zostanie ta opcja dzisiaj, to ten kolor z ósmego lutego on automatycznie zniknie i przeskoczy na dziewiątego lutego. I to jest ten największy tutaj, że tak powiem, bajer, jeśli chodzi o tą datę występującą. To znaczy on cały czas będzie te wszystkie pozycje tutaj dostosowywał do aktualnego dnia, aktualnego tygodnia, miesiąca. Także cały czas będziemy mieli taką pełną aktualizację, nic więcej nie będziemy musieli robić, wystarczy wybrać dzisiaj, klikam OK i już zawsze od tej pory w tym zakresie będą zakolorowane tylko dzisiejsze daty. Nie ósmego lutego, tylko dzisiejsze.